Cześć! Kolejnym produktem serii Expert Line, który Wam pokażemy, jest Prepare. Prepare jest to produkt, który służy wymywaniu past polerskich oraz przygotowywaniu i inspekcji lakieru przed kolejnym etapem, który może być aplikacja powłoki ceramicznej. Specjalnie przygotowany skład produktu minimalizuje ryzyko powstawania mikrozarysowań podczas odtłuszczania. Dlatego z powodzeniem może być stosowany na miękkich lakierach. Wystarczy obficie spryskać mikrofibrę oraz przetrzeć na powierzchni, która ma zostać odtłuszczona. Ewentualny nadmiar produktu zebrać za pomocą odpowiednio dobranej mikrofibry. Produkt nie pozostawia po sobie nalotu i bardzo dobrze odparowuje, dlatego z powodzeniem może być stosowany bezpośrednio na lakier. Lakier stanie się idealnie odtłuszczony, odpowiednio jałowy oraz przygotowany do aplikacji powłoki ceramicznej, wosku czy sealantu. Odpowiednio przygotowana powierzchnia zwiększy nam wiązanie między lakierem a produktami zabezpieczającymi, dzięki czemu dłużej będziemy mogli cieszyć się z hydrofobowości oraz innych właściwości produktów. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!